Ostatnie słowo. Kazanie brata Krugera wygłoszone i nagrane na taśmę w Wisłoczku dnia 10 listopada 1987 roku, na dzień przed końcem swojej ziemskiej pielgrzymki i odejściem do Pana. Moi mili, ja nie zapomniałem o was ani o tym, co wam wczoraj obiecałem, ponieważ ja was kocham. Będziemy mieli teraz lekcję, którą Bóg wczoraj położył na moim sercu. Chcę, abyśmy rozważali Słowo Boże z drugiej Mojżeszowej, 26 rozdział od 15 do 29 wiersza. W Słowie Bożym zbór jest przyrównywany z jednej strony do naszego ciała, jeżeli chodzi o oddziaływanie, jest również porównany z oblubienicą, jeżeli chodzi o czystość i piękność. Jest porównywany także z domem, jeżeli chodzi o strukturę i budowę oraz z winnicą, gdzie Pan Jezus jest krzewem winnym. Każde porównanie jest uzależnione od tego, czemu w zborze chcemy się przyglądać. W cytowanym fragmencie z drugiej Mojżeszowej zbór Boży porównany jest z przybytkiem, który był pierwszą formą świątyni w Jerozolimie. W Nowym Testamencie jest on również kilka razy przyrównany do świątyni, ale tam zaraz jest ostrzeżenie. Kto niszczy zbór, tego Bóg też zniszczy. Czy nie wiecie, że ciało wasze jest świątynią Boga? Wysławiajcie Boga, Duch Boży żyje w swojej świątyni. Wszystko, co jest napisane w Starym Testamencie, jest dla nas ważne, ponieważ jest natchnione od Pana Boga i służy nam ku temu, abyśmy wiedzieli, jak chodzić przed Panem. 2 Tymoteusza 3,12. Nie można tylko mówić, mnie Duch prowadzi. Brata drugiego też Duch prowadzi. Prowadzenie Ducha Świętego nigdy nie jest sprzeczne ze Słowem Bożym. Jeżeli jest na przykład proroctwo sprzeczne ze Słowem Bożym, to jest to proroctwo własne od starego Adama. Możemy przyjąć przybytek za symbol ogólnoświatowego zboru Bożego, ale również możemy go przyrównać do zborów w Bieszczadach, ponieważ jesteśmy zarówno częścią ogólnego zboru, jak również jesteście zborem samym w sobie. Być może stan zboru w Puławach jest inny aniżeli w Wisłoczku, a inny niż w Woli Piotrowej. Każdy zbór ma swojego odpowiedzialnego. Inni byli zborownicy w Efezie, inni w Sardes, inny był stan zboru w Filadelfii.
Jeżeli straciłeś pierwszą miłość do Pana Boga, to przyrównaj się do zboru w Efezie. A jeżeli pewnego dnia przyjdziesz do domu z nabożeństwa, niewierzący ojciec weźmie kij i przetrzepie ci skórę, to będziesz ze zboru w Smyrnie. A jeżeli powiesz, ja już tyle słyszałem, tyle wiem i nawet byłem we Frankfurcie, ja właściwie niczego już nie potrzebuję, to wiedz, że jesteś ślepym ze zboru w Laodycei. Jeżeli jako siostra chcesz rządzić całym zborem, to jesteś Izabela ze zboru w Tiatyrze. Jeżeli jesteś samotną duszą, jest was najwyżej dwóch lub trzech, prawie nie masz nikogo koło siebie, jesteś taki słaby, wołasz, Panie, pomóż mi, daj mi siłę, to wtedy jesteś ze zboru Filadelfii i masz przed sobą otwarte drzwi. Amen. Historyczne rozmieszczenie tych zborów na przestrzeni wieków jest fałszywe. Krążą różne złe nauki, a my jako dzieci Boże musimy być uważni, utwierdzeni w prawdzie i w Duchu Świętym. Przypatrzmy się teraz przybytkowi pańskiemu. W cytowanym fragmencie wymienione są deski i czopy, potem podstawki, drągi, pierścienie i złoto. Przyjrzyjmy się deskom. Przybytek zbudowany był w formie prostokąta, ściany zrobione były z desek, w miejscu najświętszym znajdowała się Arka Przymierza z przykazaniami. Piotr używa określenia: wy jesteście żywymi kamieniami. To samo znaczenie mają tutaj deski wykonane z drzewa akacjowego. Jest to bardzo sękate i trudne do obróbki drzewo. Jak Izraelici zrobili z takiego drzewa deski, tego ja nie wiem. Jak Pan Bóg z kwaśnego, zgorzkniałego, sękatego człowieka robi miłe, łagodne dziecko Boże, tego ja nie wiem. Albo z takiej upartej, zawziętej kobiety udaje się Panu Bogu zrobić miłą owieczkę. Wiecie, to jest cud Boży. Ja tego też nie rozumiem. Jak Panu Bogu z człowieka, który jest przyklejony do telewizora, udaje się zrobić człowieka, który wyrzuca telewizor ze swojego domu, tego ja też nie rozumiem. Jak to Bogu się udaje, ja nie wiem. To łaska naszego Pana. Z takiego sękatego drzewa zrobić tyle desek, to cud Boży. Myśmy byli częścią drzewa akacjowego, a Pan Bóg zrobił z nas przepiękną deskę ostruganą ze wszystkich stron. Struganie jest trochę bolesne, a jeżeli są jeszcze sęki, to trzeba je ocheblować. Duch Święty przekonuje każdego o grzechu. Jan 16 rozdział od 8 do 10 wiersza. Jedna deska pasuje do drugiej i nie ma żadnej szczeliny. Wszyscy są jedno i nie ma sęków. Deski z drzewa akacjowego są bardzo lekkie, dlatego też wszystkie zostały pozłocone. Naszej natury już nie widać, jesteśmy pozłoceni chwałą, wspaniałością Pana Jezusa Chrystusa, bo obraz złota w Piśmie Świętym to zwykle symbol chwały Bożej.
Deski już nie widać, starego Adama już nie widać, wszystko jest pod pokrywą wspaniałości Bożej. W dzisiejszych czasach zdarza się, że od razu poświęcają, pozłacają i mówią: tylko przyjdźcie do Pana Jezusa, a zaraz będziecie święci, będziecie pozłoceni. Ale nie taka jest droga Boża. Najpierw musi być pokuta. Deski muszą być ocheblowane, a dopiero potem pozłocone. To wtedy waśni w waszym zborze już nie będzie. W wierszu 19 tego rozdziału czytamy o podstawkach. Izraelici stawiali przybytek na pustyni, a tam było dużo piasku. My również mamy tyle piasku w literaturze i nauce, ale chwała Bogu, bo stoimy na fundamencie, czyli na podstawkach. Jesteśmy zbudowani na fundamencie apostołów i proroków, zbudowani na łasce i na prawdzie Bożej, zbudowani na Starym i Nowym Testamencie. To jest nasza podstawa, nasz fundament, żadna filozofia Platona. Podstawki natomiast wpuszczone były czopy. Modlitwą i wiarą jesteśmy przymocowani do fundamentu. Wiara jest kotwicą na głębokim morzu. Módl się, a wiara nadejdzie. Zegnij kolana i wzywaj Chrystusa, a będziesz miał wiarę. To są przepiękne czopy, dzięki którym deski stoją pionowo, a nie leżą pokrzywione. Ale to jeszcze za mało, bo oto przychodzą silne wiatry, czyli pokuszenia. Gdy deski są blisko siebie, a przychodzi wiatr, to jedna przewraca się w prawo, a druga w lewo. W płocie wszystkie sztachety przy pomocy gwoździ połączone są drągami, czyli poprzeczkami. Każda sztacheta związana jest z drągiem. Tak, moi mili bracia, moi mili drągowie, drągi, poprzeczki były okrągłe, ale również pozłacane, ponieważ były z tego samego drzewa akacjowego, co i deski. Drogi bracie, jesteś z tej samej akacji, co i deska i masz tyle samo sęków, dlatego musimy być najpierw oheblowani i pozłoceni. I starsi bracia, ja również jesteśmy z tego samego drzewa, co i deski, tylko forma nasza jest okrągła. To znaczy inne czynności, ale materiał ten sam. Pan Bóg wszystko może zrobić. Z jednych pijaków robi starszych braci, a z drugich robi potrzebne na ściany deski. Jaki cudowny jest ten przybytek Boży. Deski połączone były z drągami przy pomocy pierścieni. Biblia mówi o pierścieniach jako o symbolu związania miłością. Każda deska była złączona z każdym drągiem pierścieniem miłości. Jeżeli pierścień miłości jest w zborze, to ty kochasz każdego członka zboru. Jeżeli miłość panuje, to jesteśmy złączeni. Jest 5 drągów i 5 darów Pana Jezusa dla zboru Bożego. Apostołowie, prorocy, ewangeliści, pasterze i nauczyciele, którzy wszelkimi stawami spajają całe ciało Pana Jezusa Chrystusa.
Przepiękna świątynia, pełna porządku. To jest ten przybytek, którego fundamentem jest Słowo Boże. Moi mili, życzę wam radosnego współżycia, a wtedy nigdy nie będzie żalu jednego do drugiego. Każdy starszy brat musi być połączony z deskami. Wszystkie deski muszą być połączone z drągami. Niech nikt nie mówi, ja nie potrzebuję tego brata, ja mam teraz w domu taśmy magnetofonowe brata Kriegera z Aachen i będę budował się sam. Potrzebuję starszych braci. Chociaż miałbyś ukończony uniwersytet, a ten brat, który głosi Słowo Boże, byłby chłopem. Choćbyś był profesorem nauk atomowych, to niech ci ten starszy brat, chociaż jest tylko chłopem albo zamiataczem ulic, usłuży Słowem Bożym, ponieważ on też jest pozłocony i tylko ma inną formę, gdyż pełni służbę diakona albo starszego zboru. W takim przybytku Bożym mieszka przecudna chwała Boża, a nie grzech. Tak mi przyszło na serce to wyłożyć. Ja nie wiedziałem przed kazaniem, jaki ciąg da mi Bóg, ale uważam, że teraz zrozumieliście. Trzeba nam odrzucić wszelkie grzechy, wyznać je i pokutować, a oczyszczeni krwią Jezusa i pozłoceni chwałą Jego przez Ducha Świętego, wszyscy będziemy jedno w Panu. Niech wam Bóg błogosławi. Módlcie się również za nas. Ja nie wiem, jak szybko będę na drugim brzegu. Czasami brakuje mi tchu, ale kiedy głoszę Słowo Boże, to zawsze mam tchu więcej i więcej. To łaska naszego Pana. Módlcie się i za mnie. My będziemy się modlić za was, a Bóg uczyni was cudownym świadectwem. Ostatnie słowo. I z was wyłonią się jeszcze postacie i bracia, którzy pojadą na różne części naszego kraju i będą głosić Słowo Boże, gdyż do tego jesteście powołani. To nie jest tak, że starzy wymrą, a młodych nie ma. Pan Bóg wybrał sobie już tu młodych ludzi, których kształtuje. Śnieg jeszcze jest na polu, a już kwitną przebiśniegi. Śnieg jeszcze jest, nasi starzy bracia jeszcze są, a młode kwiatuszki jeszcze się kryją. Pewnego poranku śniegu nie będzie, a młode kwiatuszki będą pięknie kwitły pełnym kielichem. Miejcie zawsze pełną nadzieję, że chociaż jeden i drugi brat odejdzie do Pana, to On ma już ich naśladowców. Wstańmy, pomódlmy się.